Aha, dobry jesteś. Nadawałbyś się do naszej kompanii. Chodź, zaprowadzę cię do Olgierda. Jak cię zwą?
Geralt z Rivii.
Dam ci radę, Geralcie z Rivii. Jak już staniesz przed Olgierdem, mów tak, żeby go zaciekawić.
Ja mam go zaciekawiać? To on szuka kogoś, kto zabije bestię.
Kogoś, niekoniecznie ciebie. Więc jeśli... Atamanie, masz gościa.
Wiesz, jakie rzeźby sprzedają się najlepiej? Posągi bożków, popiersia królów i akty. I proszę, co my tu mamy? Gołą babę. A ty co o niej myślisz?
Szczerze mówiąc, wolę twórczość Paxa Gernsta.
O, czyli szkoła kowirska. Studiowałeś w Oxenfurcie?
Nie, ale znam kogoś, kto studiował.
Ech, lubiłem kiedyś Botticellego. Jak nikt inny potrafił tchnąć życie w kawałek zimnego kamienia. Ale kiedy teraz na to patrzę, widzę tylko głaz o idealnych proporcjach, bez skazy, idealny do bólu. Równie martwy i nudny, jak przydrożny kamyk. Od razu lepiej, a przynajmniej ciekawiej. Dobrze, a teraz porozmawiajmy o konkretach. Zejdźmy do mojej kompanii, przekąsimy coś.
Ataman Olgierd! Wiwat! Niech żyje!
Wiwat! Niech żyje!
Zejdź i napij się z nami!
No, to teraz nie mamy już wyjścia. Przynieś nam wina i coś do jedzenia.
Jest jakaś okazja, czy świętujecie bez powodu?
Zawsze jest jakaś okazja. Dziś mamy chrzciny.
Czyje?
Nowej szabelki imć Bohatyrowicza.
Mam już dla niej imię. Będzie się zwała Tradycja.
Powiesz mi coś więcej o tej bestii z kanałów?
Nie mam pojęcia, co to takiego, ale wiem, że zabija ludzi. Nie przejąłbym się tym zanadto, gdyby niedawno ofiarą nie padła moja kucharka. Nikt tak nie przyrządzał dziczyzny jak ona.
I po tę dziczyznę wysłałeś ją do kanałów?
Nie, pojechała na jakiś festyn, a przy okazji miała odwiedzić kuzynkę. Ta jej nagadała, że w oksenfurckich kanałach mieszka królewicz zaklęty w ropuchę. A wiadomo, jak to baby. Każda by chciała księcia, choćby miała za nim brodzić po kolana w gównie. Weska też chciała, więc poszła, ale już nie wróciła. Ponoć nie ona pierwsza zresztą. Hej, zostawcie ją! To tak się traktuje córkę dziedzica? Wybacz, o czym to mówiliśmy? A tak, o zleceniu. No więc jak? Zajmiesz się tym?
Została jeszcze jedna formalność. Zapłata.
Nie myśl o tym. Jak wrócisz z łbem potwora, będziesz mógł sobie stąd wziąć, co ci się spodoba.
Bardzo szczodrze, ale jednak wolałbym się umówić na jakąś konkretną sumę.
Ech, niech ci będzie. Ile chcesz? 300? 400 koron?
450.
Umowa stoi. A stąd i tak będziesz mógł sobie zabrać jakiś suwenir.
Pozbędę się bestii.
Zobaczymy. Jeśli zjawisz się tu z jej łbem, nagroda cię nie minie.